Pytanie za 100 punktów. Brać czy nie brać? Oto jest pytanie. Cały czas padało. Teraz zrobiło się okno pogodowe. Cały przyszły tydzień zapowiadają deszcze i nie wiadomo jak później. Pszczoły miód zostawiły w takim stanie. W stanie niezasklepionym. Myślę, że tego <laughs> dowiemy się już za moment. Czy to był dobry ruch, czy może jednak błąd? Sorry, będę trochę krążył z aparatem, bo pszczółki trochę, jakby to powiedzieć, niezadowolone. Odebrałem im trochę ich pożytku, połowę przynajmniej. Ostatnim razem byłem w tym filmie na pasiece, ale padła mi bateria, minęło parę dni. Sytuacja na 10 czy 12 maja wygląda tak, że dotychczas, do tej pory mieliśmy naprawdę bardzo słabą pogodę i dalej jest słaba pogoda. Dzisiaj jest okienko pogodowe, przyszły tydzień cały w deszczu. Tak szybciutko. Ul Moro, to jest ul, gdzie w kwietniu zgubiła się matka, został połączony z tym ulem. I ten oto ul po kilku dniach niepogody, kiedy go połączyłem, kilku dniach pogody i znowu kilku tygodniu niepogody, wyroił się. <laughs> Matka wyszła na daszek, o właśnie tak. Przychodzę, patrzę, a tutaj <laughs> piękna rójka uwiązana chyba na daszku. No bo co by to było innego? Albo moja rójka, albo czyjaś rójka, ale to raczej rójka z tego ula. To jest chyba rójka, no nie? Tak mi się wydaje, ale jaja. Nie, zaskoczyło mnie to, bo szedłem tylko do pasieki zobaczyć, co słychać. I po prostu patrzę. Ale miód przyniosły. Miód przyniosły, właśnie wziąłem, zabrałem im połowę i podałem matki. Tutaj matka też jest nowa, tutaj nieunasieniona i tam w tamtym niebieskim. Rójka natomiast znajduje się tam w tamtym ulu.
Tam w niebieskim z pszczółką Mają jest odkład z mateczników rojowych z tego ula. Także początek maja, ja już 3 odkłady w zasadzie, ale tak planowałem. Także tak nie planowałem, ale miałem to gdzieś tam w głowie. I co? I przyszedł taki moment, że tam nie ma daszku, muszę założyć daszek. Przyszedł taki moment, że pszczoły naniosły miodu, zaczęło padać, pada do teraz, może no nie teraz, ale znowu deszcz zapowiadają, chmury burzowe już nadchodzą, już się gdzieś tam zbliżają, w nocy pewnie przyjdą. O Jezu, idę dalej, bo pszczółki <laughs> nie są zadowolone. I był dylemat, czy brać ten miód, czy nie. Postanowiłem, że to, co się nadaje na moje oko, to, co nie wylatuje, to zabieram. Jeżeli stwierdzę, że to jest jakieś słabe, no to jestem w stanie to nawet podać im <laughs> jeszcze raz do ula. Nie będzie tego super dużo, one sobie to, nie wiem, przerobią jeszcze raz, wzbogacą dodatkowo swoje wartości i nie wiem, albo wybiorę to znowu, albo po prostu już zostawię, bo podejrzewam, że moje miodobranie teoretycznie kończy się na tym, czyli zakładałem, że będzie lepiej, a jest chyba słabiej na tą chwilę niż było w tamtym roku. A to jest mój drugi rok, moje drugie miodobranie. Nie mogłem wcześniej niczego nakręcić, bo po prostu nie było opcji. Cały czas padało, cały czas było burzowo, cały czas albo mżyło, albo siekało w nocy deszczem i ten maj taki będzie podobno do końca. Także może w tym roku jakaś wywózka, może akacja, może lipa, zobaczymy. Nie wiem, co by było, gdybym to zostawił. Chyba zaczęło ubywać bardziej tego <laughs> miodu w tych nadstawkach niż przybywać. Nie to, żebym był łakomy i łasy na ten miód, ale tak jak mówię, no tam nie było nakropu, to już leżało długi czas, nie było sklepione, bo wydaje mi się, że pszczoły nie miały jakiegoś źródła nektaru, cały czas padało, więc to takim było w takim niestanie.
Świeci się. Powiem wam, że gdyby nie ta pogoda, to pływam w miodzie. Dobra. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, że ramki wkładamy beleczką w przeciwną stronę do obracającego się bębnu, czy bębna. No to niech się dzieje. Siła odśrodkowa. Na początek lekko. Ale pachnie. Ramka jest osuszona. Jadę z następnymi. Cyk. Loluś, co to się dzieje? Loluś. Co by było, Loluś, jakbym cię tak wsadził do tej wirówki i tak cię odwirował? Co ty byś na to powiedział? Co, Lolek? Co byś na to powiedział, jakbym cię tam wsadził i zaczął wirować? Byłoby coś z ciebie? Ps, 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 ps. Masz rację, idź stąd. Nie przeszkadzaj. Czas na cięższy zestaw. Tu nic nie widać, ale tu się świeci, to jest wszystko nabite. O. To jest po prostu nabita. Nic nie idzie. Tak. Najgorsze są te młode plastry podobno, te jasne, bo te ciemne, jak tutaj wkładałem tą wielkopolską ramkę, to jest przeczerwiony, ciemny plaster, on tak łatwo się nie wyłamuje. W zasadzie drugie moje wirowanie, ale jeszcze mi się nie wyłamał żaden plaster. Raczej staram się uważać.
Ciekawe, czy chociaż mi dno przykryje tej miodarki. Dobra, uwaga. Stresujący moment. Co z tego będzie? Ups. I kamera troszkę w tą stronę. Popatrzcie, jaki. Nie jest źle, no. Miód się nie zapada. Miód się nie zapada, układa się w stożek, czyli nie jest najgorzej. Pewnie mogłoby być lepiej, ale najgorzej też nie jest, widzicie? No i co powiecie? Ja myślę, że nie jest źle. Jak na taki średnio zasklepiony, to jest ok. No oczywiście zawsze mogłoby być lepiej, no ale no takie warunki mamy. Sytuacja wygląda następująco. Drugie miodobranie. Nie wziąłem całego miodu. Wybrałem tylko połowę. I broń Boże, nie chcę <laughs> nikogo namawiać, tym bardziej z początkujących, żeby każdy wybierał miód tam niezasklepiony i tak dalej. No, niech każdy sam to oceni, czy chce odebrać, czy chce poczekać, czy chce zostawić. No u nas sytuacja i pogoda nas nie rozpieszczała. Pożytku raczej ubywało w wziątku niż przybywało. Ja uważam, że miodzik nie jest najgorszy. Jest fajny, gęściutki. Niektóre ramki nie były idealne, ale to nie jest tak, że zlała się z nich jakaś woda czy nakrop. Myślę, że jest podobny jak w tamtym roku. Nie jest go dużo, jakieś 10, może 13 litrów. Odebrałem tylko połowę, większą. Także resztę zostało w ulu. I Resztę zostało w ulu i czekam teraz na akację. Prawdopodobnie będę robił wywózkę na akację, później na lipę, jak pozwolą pszczoły, o ile się nie wyroją. Także, a jak wam mówię, <laughs> miodzik ten jest akurat nie ten, nie przez sito nie poszedł. Miodzik wspaniały. Można powiedzieć wiosenno, mniszek, sady, miód wiosenny. No to pozdrawiam i życzę udanego <laughs> miodobrania. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. A jeżeli chodzi o odbieranie miodu, to prawdopodobnie na akacji, chyba że jak miną te ulewy przez ten przyszły tydzień do końca maja i będzie jeszcze coś do odebrania, to odbiorę. Pozdrawiam.